Małgorzata Łacz, witam Państwa w Loży Prasowej, a dzisiaj w studiu ze mną Roman Imielski, Gazeta Wyborcza, Magdalena Chrzczonowicz, nowa naczelna OKO press. Gratulacje, witam Panią serdecznie. Marcin Celiński, Reset Obywatelski i Patryk Michalski, Wirtualna Polska. Witam Państwa.
Dzień dobry.
Zmiana koncepcji, ale nie całkowita rezygnacja. W związku z tym tak naprawdę nikt nie jest zadowolony. Ani ci, którzy byli za tym, żeby to był taki wielki hub, centralny port komunikacyjny, ani z kolei ci, którzy boją się wywłaszczeń i chcieliby, żeby w ogóle zarzucić. Jak Państwo przyjmują właśnie taką koncepcję? Może Patryk Michalski na początek.
Uważam, że to jest przede wszystkim taka próba wytrącenia argumentów Prawu i Sprawiedliwości i krok do przodu Donalda Tuska, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość bez przecież wykonania całego szeregu sensownych kroków używało C P K jako takiej broni do walki politycznej, mówiąc, że my mieliśmy wielki plan na to, żeby Polska się zmieniła, przy czym tak naprawdę wiemy, że te inwestycje w dużej mierze szły na promowanie, wykupowanie reklam, na ołtarze i po prostu na kupowanie sprzyjających opinii czy wrażeń, bo, bo takie można odnieść wrażenie. To, co robiło Prawo i Sprawiedliwość, właśnie na tym się skupiało. Natomiast Donald Tusk zobaczył, było skuteczne, tak.
No ale było dosyć skuteczne, bo jednak większość Polaków jest za tym, żeby C P K było C P K.
Dlatego Donald Tusk uznał, że musi przejąć wizerunkowo ten projekt. Czy zrobił to skutecznie? Uważam, że dopiero za jakiś czas będziemy mogli to ocenić, bo na przykład w tej opowieści przynajmniej dla mnie pewne rzeczy się nie kleją. To znaczy ja nie rozumiem, do tej pory przynajmniej nie zrozumiałem, w jaki sposób ma, y, można połączyć inwestowanie w lotnisko w Warszawie, w lotnisko Chopina, po to, żeby za dziesięć piętnaście lat jeszcze więcej zainwestować w nowe lotnisko w Baranowie. Rodzi mi się pytanie, czy to ma sens, czy to nie będzie wyrzucenie tych pieniędzy i czy nie lepiej byłoby się skupić od razu na przykład na jednym lotnisku albo na modernizacji lotniska Chopina. Oczywiście wyobraźnię rozbudza projekt Polska w sto minut, natomiast ja wiem, jakie są w Polsce realia i zazwyczaj sto minut to czekam, aż pociąg przyjedzie, bo ma takie opóźnienie, więc naprawdę byłbym szczęśliwy, gdyby pociągi najpierw przyjeżdżały na czas, bo te opóźnienia no, są czymś dramatycznym.
No, ja czasem czekam, żeby przebić się przez tramwaj do Wilanowa, przez budowę tramwaju do Wilanowa około stu minut, także...
Nie, to byłoby, to byłoby złamanie polskiej tradycji.
Nie,
No właśnie, jak, jak
Ja...
nie, no to znaczy...
Polska w sto minut ma wyglądać, jeśli te pociągi się spóźniają o sto minut na trasie, sto minut, bo ostatnio tydzień temu mieli...
Ale byłem ostatnio w, byłem niedawno w Berlinie i moi koledzy z Die Welt bardzo narzekali na niemieckie Deutsche Bahn, które mają dramatyczne też, też opóźnienia i co mnie zaskoczyło, powiedzieli dobrze, że akurat między Berlinem a Warszawą jeździ P K P, bo ono jeździ lepiej niż Deutsche Bahn. To mnie lekko zaskoczyło. Ale wracając do C P K...
Nie pocieszyło mnie to.
Nie, oczywiście mamy problemy generalnie <laughs> z koleją, natomiast tak, jeśli chodzi o C P K, to pamiętajmy, że to nie jest nowy projekt. Ten projekt pojawił się dwadzieścia ponad lat temu, o ile dobrze pamiętam, zarządów S L D.
Specyfika lotniska Okęcie jest taka, że ja nie znam lotniska w centrum miasta, tak dużego, największego portu w kraju, który jest, no jak mówię, w mieście to budzi ogromne ograniczenia, e, chociażby to, że nie można operować w nocy na tym lotnisku, tak? Tam jest kilka godzin lotnisko jest wyłączone,
Ale się operuje.
Ale tak, tak, właśnie, sam, sama leciałam.
ale no operuje się czasami, tak.
To też po polsku.
Natomiast, natomiast e, e, rzeczywiście tutaj ze strony nowej władzy była taka niepewność, co z tym zrobić. Czy uwalać to od razu, czy jednak nie uwalać, mówiąc kolokwialnie, tego projektu i to, co powiedział Patryk, ale to jest generalnie wytrącenie też PiSowi z takiej trąbtadrycznej, patriotycznej, e, e, takiego przekazu trąbtadrycznego i patriotycznego, że kto jest przeciwko C P K, to jest właściwie za lotniskiem w Niemczech, prawda, w tym słynne lotnisko Brandenburg w Berlinie. Co, jest nie, co nie jest prawdą. No, PiS większość swoich inwestycji robił właśnie pod takim hasłem, prawda, że kto jest przeciwko tej inwestycji, niezależnie czy ona jest sensowna, czy niesensowna, to jest przeciwnikiem w ogóle rozwoju Polski i tak dalej. No mamy takie przykłady, Mierzeja Wiślana trzykrotnie droższa niż ten.
No tak, tak, miało być zmienić bezpieczeństwo.
Mamy przykład innego lotniska, no, który się uparło PiS, nie? Czyli słynnego lotniska Warszawa-Radom, ono tak się nazywa fachowo i osiemset milionów złotych, nic tam praktycznie nie lata.
No taki zmuszenie lotu do tego, żeby tam miało.
I zmuszania lotu, który natychmiast się wycofał po, po tym.
No ale właśnie, bo, bo to jest... To jest...
Ale wracając jeszcze do C P K, chcę powiedzieć, że nad tym trzeba dyskutować, bo Polsce jest potrzebny nowoczesny, duży port, który będzie mógł obsługiwać e, rzeczywiście wzrastającą liczbę e, pasażerów. Oczywiście nie w tych takich wyliczeniach, jak to wyliczył PiS, sześćdziesiąt milionów czy siedemdziesiąt.
A ja, to tam wszyscy...
To, to jest lotnisko w Atlancie mniej więcej, to, to największe lotnisko na świecie w Atlancie, takie obsługuje e, z różnych powodów taką liczbę. My nie jesteśmy w stanie tego obsłużyć.
No trzydzieści dwa miliony mówił Maciej Lasek.
Tak. No i oczywiście od, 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 jak gdyby odłączenie tej kwestii kolejowej, która jest dla Polski bardzo ważna. Ja uważam, że rzeczywiście nam brakuje szybkich kolei. Bardzo nam brakuje. No, chociażby nawet, już nawet nie szybkiej kolei, ale prostej drogi z Warszawy do Wrocławia. No nie można się przebić przez ten tunel słynny w Łodzi, który też nie został ukończony, co skróciłoby dramatycznie e, czas podróży między Wrocławiem a, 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 a Warszawą. I to trzeba oddzielić i tu trzeba inwestować jak najszybciej. Lotnisko też trochę mi się nie spina wiele rzeczy, o których też mówił Patryk, tak. Bo jest jeszcze, przecież mamy rozbudować Modlin jeszcze, prawda, w, w międzyczasie.
No tak, ale to dla tanich, dla tanich linii.
Ale ja tu od razu powiem, że to mi się wydaje, że to, że to się nie spina, okej, ma dla nas oczywiście znaczenie jako obywateli i obywatelek, ale to nie ma żadnego znaczenia dla tej opowieści o tym, o tym lotnisku. Mi się wydaje, że dosyć tutaj, ja patrzyłam z pewnym rodzajem, który rzadko odczuwam, ale z pewnym rodzajem no, takiego uznania na Donalda Tuska, że jemu się jednak udało, moim zdaniem. Tak jak powiedziałeś, zobaczymy za jakiś czas, czy mu się naprawdę to udało, czy nie. Natomiast wydaje mi się, że on, że dosyć zgrabnie udało mu się wyjść z tego impasu, który polegał na tym, że Koalicja Obywatelska tak mocno przecież waliła w, w C P K przed wyborami. PiS tak mocno za tym lobbował, ale jak widać tam, znaczy K O się udało pokazać, jak, że PiS głównie o tym mówił, ale tam nic specjalnie się jeszcze nie wydarzyło.
Prawie trzy miliardy wydane już na ten projekt.
Dokładnie, więc to się udało K O. No i, no i, i, i Donald Tusk wyszedł cały na biało i mówi, no słuchajcie, no trochę próbujemy ratować ten projekt. Poza tym ludzie, no słuchamy też naszych obywateli i obywatelek, którzy jednak w sondażach opowiadają się za. Będziemy go ulepszać. Wyszedł ten Maciej Lasek, który też był bardzo przecież mocnym przeciwnikiem. I, i, i zaczął, zaczął, i mam poczucie, że udało im się to w tej chwili medialnie ograć. Tak jak mówię, powiedziałam teraz o kwestii, o sprawie politycznej, dlatego że to, jak to będzie wyglądało i jak to w polskich warunkach, to jest w ogóle inna
No tak.
A tu, tu się zupełnie nie zgodzę.
rzecz.
Marcin Celiński.
Ja nie widzę tutaj sukcesu, bo hmm. ja mam jakby dwóch rzeczy nie rozumiem. Po pierwsze, po co Platformie, bo przede wszystkim Platformie, było te pół roku ostrego medialnego sporu, w którym strony się radykalizowały.
Zwlekania.
Przypomnijmy sobie jeszcze Maciej Lasek, kiedy już był pełnomocnikiem, bo on ostatnio trochę wyciszył,
Mhm.
Tak.
zszedł z górnego C, ale jak został pełnomocnikiem, to w zasadzie mówił o zaoraniu, kropka, i że w ogóle nie ma, nie
Tak.
No tak, tam też w międzyczasie sondaże były i myślę, że te sondaże też
ma o czym.
Oczywiście, że
mogły mieć
No tak, tylko
sondaże miały na to też ogromny
wpływ. Tak.
No,
że
wpływ, o czym mówimy.
tylko były sondaże.
sondaże miały wpływ, to, to ja nie mam wątpliwości, <laughs> tylko pytam, dlaczego tyle z tym czekali? Co, co tam się działo takiego, że no, odczekali na tyle, żeby utworzył się, utworzył się niepisowski, bo, bo taki też się utworzył, niepisowski ruch obrony tego C P K.
A nie no, już tak bardzo dużo nie czekali, no już też nie przesadzajmy, dopiero są od piętnastego grudnia są.
To jest polityczny, ja nie mówię o tym stowarzyszeniu, bo to, to jest duża polityka.
No, Stowarzyszenie Tak dla Rozwoju, tak?
Ja mówię o takiej, e, e, tak, duża, duża, e, pewnie do tego przejdziemy, e, bo jedną rzecz była, była krytyka tego, co opowiadali, opowiadał nam PiS o największym porcie lotniczym na świecie.
Ogromna. Marcin Horała i Paulina Matysiak, ogromna polityka.
Druga rzecz to było mielenie pieniędzy i wydanie jakichś nieprawdopodobnych kwot bez posunięcia sprawy do przodu. Wyjątkowe umiejętności pana Horały co do tego, żeby zbudować przeciwko sobie komitety w każdej wsi, która jakkolwiek była dotknięta, dotknięta tym projektem.
No tak.
To jest jakby jedna rzecz, ale druga rzecz to jest myślenie o tej perspektywie komunikacyjnej. I to jest druga rzecz, której ja nie rozumiem. To znaczy to, o czym powiedział Donald Tusk. Naprawdę koleje zaczniemy budować w dwa tysiące trzydziestym piątym.
To, to nie jest racjonalne. To znaczy każdy projekt dla każdej władzy musi mieć w obrębie kadencji jakiś namacalny efekt. Ja nie mówię, że ma być skończony w trakcie kadencji, ale w tym, co przedstawił Donald Tusk, jedynym namacalnym efektem tej władzy w tej kadencji będzie zmiana nazwy przedsięwzięcia, bo nic innego się nie stanie.
Ale i tak się mówi o C
Ale nie, zna, nie znamy jeszcze
Kiedy,
P K i nie znamy tej nazwy.
tej nazwy.
kiedy, tak, no, to, to,
I ja uważam, że to też jest błąd, bo cały czas się mówi o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, co będzie się nieodłącznie kojarzyło z PiS-em, więc na tej konferencji Donald Tusk mógł nadać nową nazwę.
no dokładnie. Teraz idąc, idąc dalej. E, Powszechna opinia na temat Modlina jest taka, jaka jest, że to jest najgorsze miejsce, że wybrano najgorsze miejsce wokół Warszawy na lotnisko. Będziemy w nie inwestować jeszcze bardziej. Okęcie jest lotniskiem w centrum miasta. Nie wiem, jakie tam nowe technologie mają, bo, bo Donald Tusk powiedział o tam jakichś dronach i tym podobnych, które będą korzystać z Okęcia. Okęcie, jeśli miałoby pozostać z funkcją lotniczą, to raczej portu krajowego niż rozbudowy, rozbudowy wielkiej, więc tego planu też nie rozumiem. Jedyne, co mnie może, co mogę zacząć rozumieć przy tym planie, to powiązać to z tym, co się dzieje na świecie, z zagrożeniem i być może przeświadczeniem, że w Stanach Zjednoczonych wygra Trump, z wizytą Andrzeja Dudy w Chinach, bo umówmy się, C P K to jest także, to jest także element wielkiego szlaku handlowego, które Chiny planują. I być może powiedzenie nie zakopujemy C P K jest jakimś uśmiechem w stronę Chin. I to byłby jedyny racjonalny powód, żeby mgliście, ale jednak podtrzymywać projekt.
No tak, ale jednocześnie, jednocześnie, jednocześnie,
Nie, wydaje mi się, że w stronę Chin to, to tutaj się nie zgodzę, bo dla nich jest dużo ważniejszy jedwabny szlak, czyli ta, ta oś oczywiście kolejowa. Dzisiaj ona jest zamknięta, no bo oczywiście ze względu na wojnę.
No, ale jest przeprojektowana na południe, więc
No tak.
jednocześnie, jednocześnie Donald Tusk C P K nazwa centralnym przewalaniem e-kasy. Takiego tweeta właśnie napisał, może zobaczmy, że teraz będzie komunikacja przyszłości. Także w ten sposób, rozumiem, że tak się nie będzie nazywało <laughs> nowe lotnisko, komunikacja przyszłości.
komunikacją przyszłości są promy kosmiczne, więc
Generalnie na razie, generalnie na razie rząd, obecny rząd odsunął od siebie ten problem, właśnie ogłaszając to, co ogłosił w tym tygodniu.
Dokładnie.
To, to też chodzi o zyskanie czasu. Ale jak mówię, ja uważam, że budowa lotniska, którym zresztą Platforma mówiła podczas kadencji w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, to było zapisane w dokumencie i, to, i, i, i podobna, i była zresztą ta sama praktycznie lokalizacja.
że, że tylko, że to był wtedy łódzki projekt, tak?
Oczywiście, no tak.
Ja Państwa jeszcze chciałam zapytać, bo przy okazji y, zmiany C P K doszło też do takiego niecodziennego wydarzenia. Właśnie posłanka partii Razem, Paulina Matysiak, założyła stowarzyszenie razem z Marcinem Horałą, Stowarzyszenie Tak dla Rozwoju. Y, No, Marcin Horała jako były szef C P K w poprzednim rządzie. I chciałam Państwa zapytać, czy to jest, ponieważ wiemy, że Razem się zastanawia, czy w ogóle nie wyjść z klubu parlamentarnego Lewicy, są duże dyskusje, czy to nie jest jakiś taki punkt zwrotny, mimo że Razem bardzo skrytykowało Paulinę Matysiak i wykluczyło ją z klubu, ale jednak czy to nie jest jakiś taki punkt zwrotny właśnie partii Razem, która będzie bardziej przychylnie patrzyła w kierunku PiS, może Magdalena Chrzczonowicz.
No nie sądzę. Myślę, że ten szybki i no, trochę nerwowy ruch jednak partii Razem, żeby odciąć się od tego, od tego oczywiście od, od tego, nie wiem, mariażu, <laughs> można powiedzieć, w tym, zresztą śmiesz od tego, od tego politycznego romansu.
Od tego romansu. Politycznego oczywiście, nic nie sugeruję.
Zresztą śmieszy mnie w tej sytuacji też trochę to, że śmieszy mnie trochę Paulina Matysiak, jej ruch w znaczeniu, bo, no bo jakby tu z jednej strony Donald Tusk ogłasza, że okej, no dobra, już robimy to C P K, już ten i w tym momencie ona właśnie <laughs> występuje z tym, bo rozumiem, że ona chciałaby się rejtanem położyć przeciwko, przeciwko no, zakopaniu tego projektu, tak? Czy wiecie, ten, a tymczasem to się nie wydarzyło, a ona się mimo wszystko kładzie rejtanem, więc to jest dosyć, dosyć zabawne. Nie sądzę, że bo oczywiście to jest mnóstwo scenariuszy, które możemy, które możemy dla Lewicy czy dla partii Razem tutaj snuć. Oni mogą chcieć wyjść z rządu, z rządu nie ma ich tam, ale z klubu. Być może będą, być może część z nich będzie chciała teraz wejść, chociaż nie sądzę, żeby to był ten, ten moment. Słyszymy tutaj zachęty ze strony Nowej Lewicy, zachęty dla członków partii Razem, żeby, no to słuchajcie, skoro jesteście takimi krytykami, to, to zapraszamy was na pokład.
To weźcie odpowiedzialność po prostu.
To weźcie odpowiedzialność, tak. No, ra- razem, razem to postanowiło, więc myślę, że raczej będzie próbowało być w tej chwili taką opozycją. Ma też trochę ta, taką sytuację wygodniejszą wbrew pozorom w tej chwili, bo, no bo nowa lewica, która jest w rządzie, no, na niektórych polach jej się nie udaje dowieść tego, co miała dowieść.
No tak, ale
Ale,
Chociażby w kwestii...
powiedziała pani kluczowe słowo, że partia Razem będzie chciała być opozycją. <laughs>
ale wydaje mi się, że w ogóle poświęcamy temu zbyt dużo
Tak.
Tak, to prawda.
uwagi i, i tak czy inaczej.
No, Marcin Celiński nazwał to dużą polityką.
I tak czy inaczej to po prostu Paulina Matysiak odnosi swój cel, to znaczy nieważne czy dobrze, czy źle, mówi się o niej, do tej pory jej nazwisko nigdy nie pojawiało się w takiej skali, w tylu mediach, a umówmy się, ja przynajmniej przepraszam, jeśli nie docenię, to zmienię swoje zdanie, ale uważam, że ani Paulina Matysiak nie będzie liderką nowego projektu lewicowego, ani prawicowego, ani centrowego, tak samo jak Marcin Horała.
Mówi się, tak.
Jedyna rzecz, która kłuje mnie tutaj w oczy, to to, że Polityczka, która tyle mówiła też o równości, o prawach kobiet, prawach osób L G B T, uważa, że można ponad albo pomijając, czy mimo to, że Marcin Horała jakby pluł na te wartości, nagle próbować budować coś ze względu na jakieś wyższe dobro, dość wyimaginowane, bo jeśli Paulina Matysiak może gdzieś coś budować w tym momencie, to w rządzie, a nie w opozycji, a tego nie chce robić, więc to jest po prostu nielogiczne.
Z tego, z tego, z tego, co z plotek wiadomo, nawet miała propozycję podsekretarza stanu zupełnie e, niedawno, którą e, odrzuciła, więc jeśli chciała coś budować, to chyba prędzej da się zbudować będąc w rządzie, niż będąc w opozycji. Ale dlaczego ja powiedziałem o tej wielkiej polityce? Bo tak mam wrażenie, że w komentarzach przebija się taki trochę lekceważący ton, że, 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 że atencjuszka coś tam.
No ja właśnie zupełnie tego nie lekceważę.
Słuchajcie, no to jest, czytam, czytam specjalnie odnalazłem, skład tymczasowego zarządu tego ruchu. Przeniesiona jest konstrukcja z Razem, czyli jest dwóch współprzewodniczących z parytetem płciowym, bo przewodniczącymi tego ruchu są pani Matysiak i pan Horała.
Mm.
W zarządzie jest jeszcze pan Szymon Szynkowski vel Sęk.
Tak.
Nie wiem, czy kojarzycie konotacje polityczne.
Tak.
I jest pan Konrad Wiślicz-Węgorowski. Tego nazwiska nie znałem, ale to jest działacz partii Razem z ruchów mieszkaniowych e, jakiś. Czyli mamy parytet, e, parytet partyjny, e, mamy e, parytet też tych przewodniczących. No i teraz oczywiście niezawodni, niezawodni badacze, którzy sprawdzają. Domena zarejestrowana w lutym. W maju jakieś tam kolejne ruchy. Słuchajcie, to, to jest jakiś pomysł na ruch polityczny. Być może jest to pomysł na ruch polityczny, który sam ten pomysł jest taką klasyczną razwiedką bojem, czyli rzucamy, zobaczymy, jak chwyci, jedziemy. Jak nie chwyci, to mówimy, dobra, o taki żarcik się wydarzył, był epizod. Przy takich rzeczy mieliśmy do tej pory, do tej pory mnóstwo. Mówię o tym, że to jest pomysł przemyślany i przygotowany.
I przygotowany.
Tak, ja oczywiście też zawsze wierzę w to, że jednego dnia ktoś spontanicznie narysował logo, drugiego dnia ktoś spontanicznie założył konta w mediach społecznościowych, a trzeciego dnia główna zainteresowana spontanicznie założyła sobie podcast. We wszystko to wierzę oczywiście, bo mam cztery lata i nic w życiu i niczego w życiu nie widziałem. Jest przestrzeń, i to też możemy popatrzeć w badaniach socjologicznych, jest przestrzeń dokładnie taka, która ciebie zbulwersowała, czyli ludzi, nie, nie, no ale powiedziałeś, wiesz, o, o tym, że jak, jak można przekroczyć pewne bariery.
Nie, mnie nic nie zbulwersowało.
Jest przestrzeń ludzi, którzy uważają się za lewicę i uważają, że z przyczyn socjalnych, inwestycyjnych można, e, można odrzucić kwestie, e, kwestie równościowe, kwestie społeczne, bo ważniejsze jest to, żeby żeby budować gospodarkę jakąś tam pomocniczą.
Ale...
Ale
Tutaj oni się
Mnie to nie
rzeczywiście, Roman, Roman
spotykają.
zbulwersowało, mnie to nie
Imielski.
A jak...
zbulwersowało, tylko jedno zdanie, bo, bo absolutnie mnie to nie zbulwersowało, natomiast uważam, że poświęcanie temu tyle czasu na tym etapie po prostu nie jest temu warte.
Dobrze, to już w takim razie tylko Roman Imielski już.
To jest ciekawe o tyle, że oczywiście nie jest to projekt partii Razem. Oni byli w szoku.
Z tego, co słyszę,